Cześć i czołem, tutaj xComandosikPL. Dziś chciałbym rozstrzygnąć dla Was konkurs, który ogłosiłem wczoraj, czyli 22 grudnia. Był to taki króciusieńki, świąteczny konkursik, gdzie do wygrania było 5 milionów na taki jakby na dobry początek, o tak. Możecie oczywiście teraz może ogłoszę zwycięzcę tego konkursu, a wyłoniłem jednego zwycięzcę, bo wydawało mi się, że te życzenia były najbardziej sensowne. Nie wydaje mi się, żeby one były kopiowane gdzieś z internetu, bo niektóre życzenia niestety były. Tutaj ludzie pisali życzenia z internetu, a ta właśnie osoba wymyśliła takie życzenia, widać, że od siebie, dla mnie związane z Margonem, a nie takie, dajmy na to, skopiowane z byle jakiej kartki, z byle jakiej pocztówki. No to co, może wyłonię dla was tego zwycięzcę, pewnie zastanawiać się, kto to będzie. No to co, szukamy właśnie tego komentarzu. Aha, który to był? Czekajcie. To była właśnie ta osoba. Tak się zastanawiałem, bo tu mi się coś pomyliło, że Jerkurs Game Guy wygrał, ale tak mówię, nie, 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 przecież ja wybrałem The Rolling 11 i tak przez to taka moja chwila zastanowienia. A więc może przeczytam publicznie te, jak to się nazywa, <laughs> te życzenia. No dobra. Zdrowia, szczęścia dla komandosa. On wygląda mi na prosa. Licznych her, no i legi. Coś też lotnij dla kolegi. Bogatego Mikołaja. Życiem będzie słodkie jak papaja. Więcej z takich superlotów, mniej witchan spamiących botów. Mądrości no i cierpliwości, a stanowczo mniej złości. Michu Boss. Wybrałem ten komentarz, te życzenia najlepsze, ponieważ było wszystko zachowane tak, jak chciałem. Było coś takiego właśnie napisane z nickiem z klasika, bo niektórzy, widzicie, pisali życzenia i nie pisali tego właśnie, co chciałem, ukośnik i swój nick na klasiku, gdzie mam wysłać taką sumkę kasy. No to co, ja może się przeloguję na Komandosika, bo używam innej przeglądarki do Margonem, no i używam innej przeglądarki do YouTube. No to co, żeby na wizji wysłać mu kasę, żeby ktoś potem nie mówił, że Komandosik to kanciarz, robi konkursy, a potem kasy nie daje. No to wam pokażę, że to są zwykłe brednie. No dobra, pobrałem już tutaj sobie kasę z depozytu, pobrano 5 milionów złotych monet.
No to co, przechodzę tutaj już do Ithanowej skrzynki pocztowej, gdzie nadam właśnie taką wiadomość z niespodzianką dla tego właśnie Paladyna. Może jeszcze pokażę wam jego profil tutaj na koniec. Tylko wyślę mu tą kasę. No dobra, to macie moje wiadomości, więc się cieszcie, żeby ich nie zamarzę. Ile? 5 milionów złotych monet. No to co, 6-0. Jeszcze tutaj nagroda w konkursie na najlepsze. Tutaj te najlepsze życzenia tak jakby podkreśliłem wielkimi literami, chociaż nie muszę tego robić. Wysłana kasa? Co? A, anuluj kliknąłem, Boże. O Jezu, Jezu, komandosik. Nagroda. No, teraz poszło. No to co, może przejdźmy jeszcze na profil, żeby wam pokazał, komu ja w ogóle to wysłałem. Tutaj jest jego ek, należy on do klanu Pióra Army for of Pure. Grałem też na Telavelu, jak widzicie, może spójrzmy na jego profil. Witam na profilu, moim best friend jest Upset Mietek Żul, pokazał właśnie on swoje tutaj loty. Widać, że do złego przewodnika nie ma zbyt farta. Tutaj dwa heroiki do kostka za to ma. Wyznawca, loty na klasiku. Michu Boss Friend. Tutaj jakieś te obrazki. Naszyjnik Mortena, kupiłem zbroję, oferuję. Walka. Informacje dla administracji. No to co, możecie wejść sobie tutaj na profil zwycięzcy mojego konkursu. No i zapraszam Was na kolejne konkursy oraz oczywiście do subskrybowania, oceniania i łapkowania mojego kanału. No i oczywiście dziękuję Wam już za taką piękną ilość widzów. No to co, ja się z Wami żegnam. Miłych, wesołych i pogodnych świąt Wam życzy Komandosik.